Chory jestem, widzowie, wiecie? Dlatego czapę też mam ubraną, żeby się nie przeziębić. Tu, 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 tu. Ligusia? No będzie dzisiaj Ligusia. Mogę tutaj odsłonić jedno zakole. Kurwa, nie wiedziałem, że będę musiał aż tak wysoko czapę podnieść. Miałem nadzieję, powiem wam, że jest gdzieś bliżej. Czemu mnie nie ogłosili na Fame? A to śmieszna historia, bo właśnie podeszła do mnie taka koleżanka z Fame'u i mówi, dawaj, zrobimy sobie ten. Zrobisz sesję na ogłoszenie ci do walki. Ja mówię, nie zrobię, bo nikt mi nie powiedział wcześniej i się nie ubrałem na nią. I nie zrobiłem. No, ale generalnie tak, no widzowie, będę, będę, tak, walczę. Tak jest, dokładnie. Na, na, na czternastce walczę. Będę w poniedziałek na konferencji. Z kim? Z Nitrem walczę. Normalnie się bijemy w K jeden. Czyli jak ja nie dostanę main eventu? Nie, w sensie ja miałem dostać, dobra. Miałem mieć main event, tak, wiadomo, ale to jest dobrze, że go nie dostałem. Bo ja to mam wyjebany, tylko mnie wyzywali potem w internecie. Mówią, oho, i jest kurwa z XAYOO Industries ten frajer w main evencie zamiast jakiegoś szefa, a tak to wszystko na trąbę poleci. I Gimpera, więc co, co mnie to obchodzi? Kasy tyle samo, przeciwnik ten sam. Ja to się mogę nawet za darmo bić, w sensie za darmo bez P P V. Nitro walczy z oddychaniem. Dobra, ale widzowie, ja trenuję od połowy lutego. I jestem jeszcze chory teraz. Pierdolę, aha, w ogóle dobra. Ustalmy, co się stało. Yy, widzowie, myjcie się. Błagam was, kurwa. Nie wiem. Ja z jakiegokolwiek, kurwa, eventu nie wrócę. Już nawet i tak byłem ostrożniejszy. Normalnie zbijałem piątki, a teraz żółwia. Widz mówi, możesz piąż na piąteczkę, Marcin? Ja mówię, no pewnie żółwik, tak, o robię. I chuj, i tak wracam z eventu, jestem chory. Pierdolone gangreniaki. Co to ma do mycia? Nie wiem, jacyś brudni jesteście, no offense, nie, ale... Dobra, Gimper w nowym odcinku o Japczanie. Aha, Japczan dostał w pizdę, tak, beka z niego, wiadomo. Yy, co, była loża, tak. Dostałem kasę za darmo, także na plus też. No nie no, jak wam jak komuś się nie podobała loża, no to ja byłem sam widzę, więc się tam nie dało, wiecie, ukręcić z tego, nie? Jak goście z Y F L zamulili, to już nie moja wina. Tak, zaraz zobaczymy, jaki jest ogień krytyki. No widziałem, że nieczyste zagranie Japczana podczas Fame. Dobra, nie chcę mi się całości oglądać. Co ja wam powiem, widzowie? To nie jest, kurwa, ja, ja wiem tyle, co wy. Można się śmiać, że nie wiem, że mu się, kurwa, pomyliło, pomyliło ucho Pasuta z Nuggetsem. Ja mu nie siedzę w głowie. Nie wiem, czemu to zrobił, czy to było specjalnie, czy tak wyglądało w kamerze. Kuba mówi, że niespecjalnie, to czemu mam mu nie wierzyć, no. Wiecie co, wykorzystywanie kontuzji, czy też słabości rywala to całkiem normalna sprawa w sportach walki, ale no wyglądało to niefortunnie faktycznie.
Mógł mu lepę wyjebać? No mógł, mógł, no ale wiecie co. Taki jest freak fight, to nie są ludzie, którzy są przyzwyczajeni do tego, no widzisz. Profesjonalista powstrzyma nogę, a kurwa, a Amadeusz Ferrari będzie chciał Polaka w zaświaty wysłać soccer kickiem, no bo się podpali. Wiecie, wierzę w to, że jak ktoś nie traktuje tego jak codzienność, napierdalania się po mordzie, to mu się załącza w sytuacjach kryzysowych mechanizm walki o życie, typu wsadzanie palców w oczy albo coś takiego. Co ja wam powiem, no nie siedzę mu w głowie, kurwa, nie jestem odpowiedzialny za jego ruchy i tyle, nie? Czy jedna z najgorszych gali? No bardzo niefortunna, nie? Walka Tejkwana, kontuzja Popka, kasztanowy main event. No brakowało też jednej fajnej takiej dziesiątej, nie? Szkoda, że było dziewięć walk na tej gali. No i Amadeusz z Adrianem się nie pobili tak jak naobiecywali. No szkoda trochę, na papierze wcale nie była zła, no a to co się stanie już potem w, w dzień kurwa gali, no to wiecie co, to jest losowe, to nie jest do przewidzenia. Nowy vlog Watachy nie widzieliśmy, w sensie nieźle, że Wardęga mnie nagrywał na tym, na gali i mnie nie ma. To po chuj mnie nagrywał. Zestresowałem się tylko przez trzy minuty, bo on od razu do mnie podjeżdża, mówi, a co tam o mnie mówiłeś w internecie? Ale uważam, że wybrnąłem całkiem nieźle, więc... <laughs> Dobra, bez kitu już trzeba zacząć grać w ligę. Jednak się nie da czytać czatu. Będzie gorzej od Nitra czy jak Kondycha. Zabiję go, kurwa, no. W oktagonie można. Dobra, zaczynamy. Sprawdźmy tę gierkę. Liga Legend brzmi fajnie. Każdą grę da się wygrać, pokażę ci. Wystarczy tylko odpowiednie nastawienie i lecimy. <laughs> Ty, on wygląda kurwa jak Zurk z Toy Story teraz. Co za kurwa klos. Ja aż go zbanuję, że nikt tego nie wziął. Kurwa. Eee. To oni, kurwa ona ma... On, co? Co? Są w zasięgu. He! Dobrze, kurwa, mamy to. <laughs> Co jest, Jurek? Zapatrzyłeś się na Altaba. Ty ruro snajperska. Ty kurwo jebana snajperska obleśna. Dobrze, Jurek. Zabiłeś Ksaja. Po, u. No i kurwa, dlaczego? To już nie, no pierdolona kurwo. Ja jebie. Ale się kozacko gra. Wow. No i otworzyliśmy mida, jak wy powinniście otwierać nagrody z Prime Gaming, widzowie. Ale ja jestem chory, jest przeklęta środa, nie ma Lukiego. Nikt się chyba nie spodziewał lepszych rezultatów. Dobra, lecimy nexta. Ta gra będzie lepsza, to był wypadek przy pracy. Dobra, gram Sylasem pod Ludena. Widzowie, jestem sześć razy lepszym Sylasem od Dracula. Eee! <laughs> Co jest?
Dobra, wygrana gierka za darmo.
Jazz jak Miss B i Bill Clinton.
No kurwa mać, jaka to jest szmaciarska gra.
Dziękujemy ślicznie za uwagę. Właśnie tak, przelewajcie pieniądze.
Kurwy! Do domu!
Łapki do góry.
Ah! Ale noby. Nie wiem, jak Drakul nie ma challengera, kurwa, tym O P czempionem, to ja tego nie rozumiem.
B M W, jebać biedę, ja chcę sos, walczę fancy
Pierdalaj tam, kurwa, karmą.
Rolex, Submariner, czasem Tudor, tak jak Beckham. Nie mam czasu na te bzdury.
Baja, kurwa, con Dios. Boże, jestem najlepszy, jestem najświetniejszy, kurwa, i mam zakola. Kurwa, no. Ja nawet nie mam zoni. Eee, to nie ma sensu taka gra. Kurwa, ci bruzerzy są popierdoleni przecież, no. Kurwa, nie chce mi się grać w tę grę, jak kurwa te pierdolone mele czempiony mają cztery K H P, kurwa, i dwa tysiące A D i kurwa jeszcze drain tankują cię przez trzydzieści sekund. Kurwa, jak mi się nie chce w to grać. Jedyne, co jest w stanie to zabić, to A D carry. Ja akurat dostałem upośledzonego, kurwa, z dwoma itemami w czterdziestej minucie. <laughs> Idę, kurwa, z Maxiem loda mu robić. Chodź, Maksiu. Siema, kurwa, Maxi Haxi.
Siema, Marcin.
Dobrze, że kurwa ten, że zaakceptowałeś zaproszenie, bo byś był Maxi Taxi. <laughs> Haha, czaisz, nie? Byś zakurwiał na Uberze.
Żeby na taksówce skoczył.
No ta, dokładnie. Dobra, wybieraj rolę.
Ty, ale ja co mam grać?
Ja gram mida, spierdalaj.
O, ku- o kurwa mać!
Nie wiem, kurwa.
Dobra, idź dżunglę.
Dobrze, czym można zagrać w dżungli w takim razie?
Siemanko!
Siemanko.
Co słychać?
Co słychać?
Gramy w ligę.
Zajebiście jest. Yy, sraka z dupy, nie gostuj, okej? Napisz okej, jak się zgadzasz. No kurwa, przyjdź tym Mordekaiserem, bo cię kurwa natłukę przecież w prawdziwym życiu.
No.
W Simsach.
Nie no.
Dobrze! Ale go zamknął w czarnej dupie. <laughs> Ale cze- czemu się śmiejesz? Tak się mówi, no.
Tylko że poprawiać musiałeś się. E.
Dobra, jebiemy go? Jebiemy go, dawaj Maxi, Haxi.
No, tam próbuję, nie?
Dawaj, kurwa, próbuj coś tam. Jeb go.
Nie no, kurwa. Takie niesprawiedliwe, kurwa.
Ja pierdolę, ile kabony, kurwa. Spoko, ja go sam rozpierdolę.
Proszę, jakoś targujesz fajnie.
What? Zostawiłem ci, bierz. Hit.
Dzięki.
What? U, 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 what? Kurwa, ta Lux. O kurwa.
<laughs> Nice.
No kurwa, no nie, kurwa trzymam, kurwa. Nie chce mi się w to grać, no nie chce mi się, kurwa, ciebie nigdy nie ma. Ten pies Mordekaiserem też, kurwa, zawsze pada. Na tych dwóch kurwów to ja nawet nie liczę. No kurwa, co on na tym ptaku tak popierdala, no.
Goń, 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 goń. Pa, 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 pa. O kurwa.
Wykurwiaj.
Je... O kurwa, mam szesnasty, daj! No kurwa, daj coś.
Wiktor z Arkany, what? Oni coś wiedzą. Coś podejrzewają.
<laughs> O kurwa.
Wow. <laughs>
No!
No i co? Da się wygrać w Ligę Legend. Obaliłem mit.
Ja pierdolę, ty! Oni mieli czterech masterów, nie?
Nie dość, że sąsiad składuje złom, który pozostawiony jest przez niego w całej piwnicy, to smród i odór, który wydobywa się z jego mieszkania, jest nie do wytrzymania.
Ja pierdolę.
A jakieś libacje alkoholowe czy coś zauważyła?
No, Krzysiu jest, on wiesz, nie jest pijany, on je, trzeźwy jest bardzo rzadko.
Sąsiedzi dodają, że smród jest uciążliwy także dla innych lokatorów bloku, którzy interweniowali w sprawie do administracji bloku.
O, to ja.
Nie da się tutaj wejść. My tam nie wejdziemy.
Filmiki, które czujesz. trzydzieści minut? No wygramy, wygramy. Szybka piętnastka, Maksiu, nie? Dał jakiś early piczek.
Tak.
Ja jestem w stanie wziąć na przykład Luciana do zabijania wczesnego. Dobra, jakiś szalony piczek na mida, pod A P.
A jakbyś się tak zamknął w klatce Veigarem?
Słabo, słabo.
E W Ryzem.
Nigdy w życiu Ryzem nie grałem.
Lissandra, nie wiem. Malzahar R K, nudy.
Nudy. Nudy. Chuja znasz na postaciach, widzę.
No to poka.
No to kurwa. Vel'Koz.
Jak ty chcesz tym zabić?
No, zobaczysz.
Na ganku. Tu.
No kurwa, przecież... Ja pierdolę.
Kurwa.
Dobra, bij, bij, bij tego lamusa.
A zabijesz kurwa coś?
No kurwa, co zabijesz? No zadałem mu najwięcej damage'a, no.
Nie wiem, taki useless jest ten kurwa twój Rek'Sai.
Nie, nie mogę kurwa z, z tego słuchać, no.
Dobra, walę tam tepka, kurwa. Pomogę mojej drużynie, lecimy. Ja się nie obawiam konfrontacji.
Co, co ty zrobiłeś?
<laughs>
<laughs>
O kurwa, ty, przymknął mnie.
Kurwa.
Dobra, a pomożesz kurwa, czy tak o będziesz napierdalał tym ryjem?
No kurwa, no mnie tam nie ma przecież, no.
Haha, ty kurwiszczu je. Oj, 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 oj. Spierdalamy. No ja pierdolę, jeszcze ich support ma flesza, no. Nie no, imo to skeruję, tylko daj mi momencik. Potrzebuję Ludensa i Rabadona i robię to jeden v dziewięć. Dobrze, Maxi, Haxi. Jak ty chcesz zabić Vel'Kozem, tym jebanym turbo P czempionem? Maxi? Haxi? Ja nic nie mam. Bij go, kurwę.
Jak nic nie masz?
No nic nie mam.
Masz coś, kurwa.
Heh.
Nie no, Vel'Koz, wiadomo, jest koks, nie? No kurwa, no ja dostałem one shota, no!
Dawaj go, Maksiu. Dobrze.
Intujesz, nie intujesz, nie intujesz.
No ja pierdolę i ma flesza, no. Co to kurwa za arrow jest? Ja pierdolę, dlaczego Karma z Moonstone'em wygrywa na Wiktora jeden na jeden, no? Dlaczego ty się chuja? Dlaczego mój A D carry ma czterdzieści C S a do tyłu?
Nie? What?
Jakim cudem Ashkan ma siedem cztery?
Nieprawda.
Dawaj, dawaj, tego tepka.
Kurwa. A to action, a, action zerki, action zerki, no.
Nie no, jak ty tu jeszcze się wyjebałeś? Ej, kurwa, co jest grane? No ja pierdolę! A jeszcze wart jest w tym krzaku, nic nie wyczyszczone, kurwa. Ten... <laughs>
<laughs>
O Jezu!
No kurwa. Dawaj, kurwa. <laughs>
Nie wiem, na chuja w... Dobra, poddajmy to po prostu. Już zaraz jest królowa w HEJTPARKu. Zapomnę o wszystkich problemach. No chyba, że powie, że nie chce ze mną nagrać seks taśmy. To wtedy mi będzie trochę przykro.
Dobra, odpalamy HEJTPARK.
W zasadzie wystarczy powiedzieć, że jest to Doda i chyba w tym, w tych krótkich, w krótkim wyrazie, w tych czterech literach wszystko się zawiera, bo i tak cię wszyscy znają.
Jezu Chryste.
Co ja ci mam w ogóle przedstawiać?
Tak, po dwudziestu latach faktycznie te cztery litery robią robotę.
W ogóle cztery litery często robią robotę.
Robią.
Mhm.
I to u każdej płci.
Ona wie.
Typowy, to znaczy nasi widzowie mogą mieć wrażenie, że ubrałaś się niezwykle grzecznie, jak bizneswoman.
Ja specjalnie założyłam golf, żeby nie zaburzać kanałów percepcji. Może zaprezentuję. Jest.
Oh yes, yes.
Cały twój pomysł na siebie to jest szokowanie, nie jest tak?
Wyrażam się. Myślisz?
No, a nie?
Nie, dla mnie to nie jest szokujące. To jak się ubieram, to jak nawet nabieram kelnerów na to, że przychodzą, przynoszą mi szklankę z wodą, odwracają się po jakąś inną szklankę dla kogoś, z kim jestem, a ta już jest pusta.
Stanowski, kurwa, pilnuj się.
Mówią, Jezu, ja pani nic nie przyniosłem. A ja mówię, owszem, nic. No i drugi raz przynoszę, więc piję za darmo praktycznie.
Boże, ona jest piękna.
No mam trzydzieści osiem lat i powiem szczerze, że bardzo dobrze czuję się w swoim ciele.
Bo Doda jesteś kojarzona głównie z muzyką pop, nie? Z muzyką popularną, ale spotkałaś na swojej drodze muzycznej taką osobistość jak Fokus. I chciałem się zapytać, Fokus.
Jak kto?
Eee, jaki fokus?
Ach, Fokus, tak. Duetu to faktycznie otoczona samymi profesjonalistami.
Sadek, widzowie. Widzowie, nawet Youngmanowi się nie udało.
Właśnie Czarkiem Pazurą i Marcinem Dorocińskim, więc bardzo mm, jestem chłopczycą trochę.
On jej wysyłał kwiaty do Dubaju.
Znaczy dobra, jestem bardzo chłopczycą. No może brakuje mi trochę subtelności. Czasami.
Hehe.
A ty się dobrze bijesz?
Bardzo dobrze. Tata nauczył mnie boksu, strzelać z broni i grać w szachy i w pokera.
Okej.
Ja mam takie zapytanie na wstępie. Jak jesteś w stanie potrzy- powstrzymać tego swojego bydlaka śmierdziela pod ladą przy takiej pani jak Dorotka?
Ale dlaczego śmierdziela?
<laughs>
Skąd takie pomówienia?
Nie wiem właśnie, ten pan nie ma żadnej wiedzy na ten temat, zaręczam. Mam takie pasy bezpieczeństwa tutaj i tylko człowiek z reżyserki może je odpiąć.
Tak, a ja mam taki kijek, jakby co, to po prostu... A ty pokonujesz jej.
Bez kitu, Doda cały czas, kurwa, jakieś awantury ma ze swoimi byłymi,
Ja mam bardzo dużo fajnych innych rzeczy do roboty.
Przecież ty rysowałaś jakiemuś gościowi samochód, że swoim I Q sto pięćdziesiąt sześć.
ja bym ją lepiej traktował. Dobra, jedzie z nią Stano, ja ją pocieszę.
Z drugiej strony,
Ja nawet nie wiem, jaką ja mam działalność gospodarczą.
O!
Nie wiem. Przerastają i nie jest to mój...
Kolejny wspólny element.
Yy...
jakie dzisiaj jest twoje zdanie o mężczyznach w relacjach damsko-męskich?
Nie no, ja bym dla niej zrobił wszystko, widzowie.
Bo z jednej strony jesteś jakimś tam, e, jakąś tam zdobyczą dla mężczyzny, jesteś tak, tak, tak,
No jak, jak nie chce jej się nawet na Instagramie odpisać, to znaczy, że nie zasługuje na szczęście w miłości. Nawet z nią nie rozmawiam, a już ją kocham. To pomyślcie, co by się stało potem.
To jest praktycznie niemożliwe.
Oglądam w sumie od niedawna i chciałem zapytać o y, komentarze Tymka Puchacza na Instagramie. Nie wiem, czy Dorota je widziała.
Mm.
Y, taką skalę po prostu spuszczania się nad y, Dorotą w internecie i nie wiem, nie wiem, czy jakaś inna osoba w Polsce tak naprawdę spotyka się z czymś takim. I chciałem zapytać właśnie Dorotę, czy, y, czy ją to jakoś denerwuje specjalnie, czy nie wiem, czy po prostu.
Po prostu powiedz szczerze, że chcesz napisać do mnie na Instagramie, a nie owijasz bawełnę, no.
A faktycznie pisał. O wow, i to nawet sporo. Uuu.
No.
Dzieje się, dyskusja sama ze sobą. E, dużo piłkarzy do mnie pisze. Jakby nie zrozumieli, że ja już jestem e, na innej planecie i nie jestem zainteresowana.
O! Może na planecie Warka.
Ja nie mam nic przeciwko e, adorowaniu.
To jak poderwać Dodę?
Ja jestem zodiakalnym wodnikiem, ja lubię wszystko, co jest inne, e, co jest prawdziwe, co jest, e, bazuje na prostolinijności, szczerości i nieudawaniu.
Ja jestem w chuj inny. Ja pierdolę, tak, tak, tak. Mhm.
Jak już widzę, że facet gra, może za włosy nie, bo jednak trochę kosztowały.
Czyli przyjść, złapać za włosy i zabrać.
I lubię osoby, które mają odwagę po prostu być sobą, mają fajne poczucie humoru, y, są bardzo bezpośrednie i nie owijają y, bawełnę.
Mhm. Jak często spotykasz takie osoby?
Jak przychodzę obok lustra? Bardzo często.
No rozumiem. A dużo masz luster?
Podobno bardzo dużo, tak.
To ja w chuj.
Fajnie jest czasami porozmawiać z kimś mądrym, więc otaczam się samymi lustrami. I jak mi się chłopak podoba, to jestem bardzo nieśmiała.
Tak.
A, to dlatego nie odpisała jeszcze.
Specjalnie do cyrku, żeby go zobaczyć. I nagle patrzę, on idzie w moją stronę. A jak mi się nie podoba? Uuu, bycz doda. No co tam, chłopcze? Czujecie brak radości z rzeczy, które powinny was cieszyć?
Powoli mi przechodzi, a nawet konia nie zbaliłem.
Powiedziałaś, czego nie lubisz ostatnio na jednym Insta Story. Znaczy nie tak ostatnio, jakiś czas temu. Powiedziałaś o pierogach, no w porządku. E, e, rzadko je oglądam.
Jak to nie lubi pierogów?
Nie, teraz będę licytować y, punkt G. Y, stopę, nieprocentową.
O! O!
Stopę, bo y, chcę się mm, iść naprzeciw y, fetyszystom, bo wiem, że bardzo chcą.
Mhm. E, ręka była tańsza od kupy na przykład?
No trzeba będzie zainwestować. Widzowie, prawda jest taka, że ja
Mhm.
Więc szczerze mówiąc nie wiem, bo tak naprawdę y, pieniądze poszły do inwestorów.
nawet nie mam nadziei, że mógłbym być z Dodą, nie? No chyba, że odpiszę, nie? Na I G.
Dlatego nie zarobiłam ani...
Cześć, słuchaj, ja tu dzwonię bardziej w sprawie mojego kolegi. Od wielu lat ma takie marzenie, że chciałby napisać ci tekst.
Oh.
I nawet z tej okazji kilka dni temu przyleciał do Polski, bo mieszka na stałe w Hiszpanii. Będzie stał pod studio kanału sportowego. I on ma tam kilka tekstów.
Teraz?
Tak, tak. On, znaczy nie masz co się jego bać, chociaż on tam wygląda dosyć groźnie, bo ma metr dziewięćdziesiąt pięć wzrostu. Może być w kominiarce i ma takie trochę latynoskie,
To
Mida.
latynoskie urodę.
jasne! Weź nie ściemniaj, bo to brzmi jak pokusa.
Ale, ale, ale nie, nie, nie. Nazywa się Sebastian. Ma kilka tekstów dla ciebie napisanych.
Nie świruj. Dobra, zrobię to dla ciebie. Przyjmę te teksty na klatę.
Ewentualnie, słuchaj,
To zadałbym ci pytanie, które na czacie od jakiegoś e, czasu krąży. Mianowicie dwa pytania.
O!
Jedno dotyczy Illuminati, a dobra, a drugie Sentino?
A drugie?
O.
Sentino to jest chyba jakiś raper, który gdzieś tam powiedział, że jakiś tekst do mnie napisał, czy że ja miałam dzwonić do niego po jakieś teksty. Ja w ogóle go nie znam w życiu, nic z nim nie rozmawiam, nie wiem, o co chodzi. Błędu. Miałam imię mojego byłego męża.
Ty tak wyglądała Doda kiedyś?
Jeżeli uważasz za idiotyczne, to może masz rację. E, przykryłam je po rozwodzie e, mm, i hinduskim tatuażem i nie było z błędem, bo mi się znudziły.
Nie, to naprawdę ona.
A jeżeli chodzi o trójkąt, to
E, no dobrze, jaka jest twoja ulubiona pozycja seksualna?
Jedna tylko?
No możesz wymienić trzy. I trzy, których nie lubisz.
Nie ma takiej, której nie lubię. Jestem wysportowana, mam gibkie ciało, nie męczę się, jestem wytrzymała, więc nie ma takiej, której nie lubię. A trzy, które najbardziej lubię? Mm, bardzo, o Boże, <laughs> serio? Będziemy o tym pierdolić?
Nie, właśnie, no nie wiem, ty powiedziałeś, że hot, no to jest bez sensu, ale patrz, jak szybko straciłeś lezon.
Moja matka to ogląda. Nie straciłam rezonu, tylko przypomniałam sobie, że moja mama to ogląda, no wiesz, ma siedemdziesiąt parę lat.
Dziękuję bardzo. To był HEJTPARK, pozdrawiamy. Eee, jutro, poczekajcie, jeszcze coś. Do zobaczenia.
Super, cześć, papa.
Cześć.
Jak oceniacie HEJTPARK z Dodą, widzowie, jak wam się podobało? Ja to jestem fanem, to już większość rzeczy wiedziałem.
Prada, Chanel, Rolls Royce, Aston Martin, Rolex, Cartier, Gucci, Tom Ford, yeah.
Nie no, przecież ona brzmi jak Monia Kociołek, kurwa mać, o co tu chodzi?
Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama.